Cześć moi drodzy, z tej strony ja Oskar i witam was w odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę, która nazywa się Plague Inc. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, a ja was mogę zaprosić do oglądania. Nowa gra. Uwaga, rozpoczęcie nowej gry nad, nadpiszę twój zapis. Kontynuować? Tak, nie. Ja nacisnę sobie tak. I mamy tutaj do wybrania typ zarazy. Bakteria, wirus, grzyb, pasożyt, prion, nanowirus, broń biologiczna. Mamy jeszcze tutaj nawet specjalne. Robak Neurax, wirus Necroa, małpia grypa, Shadow Plague. Czyli taki patogen, który zamienia ludzi w wampiry, a wirus Necroa zamienia w zombie. Tylko że wirusa Necroa nie mam jeszcze dostępnego. Nie wiem, zagramy sobie na... na wirusie. Oszustwa, odporny szczep, ukryty szczep, nieograniczony szczep, turbo szczep, schów train, losowy szczep, helisa razy dwa. Dobra. Bo ja mam wszystkie oszustwa dostępne, więc mogę sobie wziąć wszystkie, więc biorę sobie wszystkie. Łatwy, normalny, brutalny. Biorę sobie łatwy. Nazwa choroby. Hmm. Nie wiem, no. Nazwę sobie to Hantawirus. Rozpocznij. W tej grze chodzi o to, żeby zarazić cały świat. Mamy tutaj rozprzestrzenianie, objawy, umiejętności. A tutaj pokazuje, ile procent jest zarażonych, ile procent jest zdrowych. No i będzie też pokazywało procent zmarłych. Mamy tutaj pięć przecinek trzy miliarda ileś tam ludzi, jeden przecinek siedem miliarda ileś tam jest zarażonych, sto dwadzieścia osób nie żyje.
Możemy sobie zapauzować, puścić i nawet przyspieszyć. Dostaje się do Azji Południowo-Wschodniej. Zakaża setki, zakaża tysiące. Więcej niż przy gruźlicy, przy H I V. Rozbij bańki. Oszustwo. Zapalenie płuc. Tak, informacja o kraju, wiem, tutaj się będzie pokazywało. A bardziej chodzi o to, żeby też zabić cały świat. Jakby co, to są dźwięki z gry.
Flight two nine one is now boarding. All passengers, please proceed to gate four.
Obcych nie interesuje się twierdzi pisarz. Więcej ofiar niż przy czarnej śmierci. Niż przy przeziębieniu. Zwłóknienie płuc. Niż przy Hiszpance.
Three three seven Bravo Fox Papa.
To się szybko rozprzestrzenia, nie? Więcej ofiar niż przy czarnej ospie. pięćdziesiąt dwa procent jest zarażonych, dwadzieścia sześć procent osób jest zdrowych, dwadzieścia procent osób na świecie nie żyje. Ja cię. Musimy to zewoluować. Kupno troszeczkę kosztuje. Niedużo. Gorączka, bezsenność. Umiejętności.
Odporność na leki, odporność na ciepło, odporność na zimno, środowisko, hartowanie, odporność na leki, wirusowanie, stabilność, uodpornienie genetyczne. Pomyślnie wyewoluowałeś hantawirus. Ewoluowałem w wirusa. sześć procent ludzi na świecie jest zdrowych. O nie. Zobaczcie, dziewięćdziesiąt siedem procent osób nie żyje. Nie ma już żadnych zdrowych ludzi na świecie. O nie. O nie. O nie. Jest bliski wytępienia ludzkości. Zwycięstwo! Hantawirus pomyślnie zniszczył wszelkie życie na Ziemi. Wykres choroby. To jest właśnie wykres choroby. Wykres świata. Wykres leku. Mój wirus zwany hantawirus zmiótł populację Ziemi w dwieście szesnaście dni. Oczywiście nie życzę, żeby światu coś takiego się przydarzyło, bo byłoby to niefajnie. Bo życie jest piękne, to jest tylko gra. No i oczywiście tutaj macie jak grać. Macie tutaj podręcznik, samouczek. Patrzcie, samouczek polega na tym, że piszemy na przykład, nie wiem, piszę X D. O, musimy ustalić i trzeba rozbić bańkę. Będzie się pokazywało tutaj zarażeni. Czerwone bańki pojawiają się w chwili, gdy jakiś kraj jest zarażony. Punkty D N A są bardzo ważne, możesz używać je w celu rozwijania cech zarazy i wzmacniania jej. Też tak można zrobić. Mam dziewiętnaście punktów D N A. Możesz ustawić też oczywiście prędkość. Widzisz? Tu możesz zapauzować. Patrz. O.
Tak to się robi. Zapisać i wyjść. No tutaj jest też podręcznik. Możecie sobie zapauzować i przeczytać. Są progresy. Tropiciel plagi, mistrz plagi, tester D N A. Osiągnięcia. Ok. Wyniki. Lokalne. Kropidlak. Globalne. I na Facebooku. Chodzi w grze, żeby po prostu zarazić cały świat. No dobra, moi drodzy. Ja wam mogę podziękować za oglądanie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I do zobaczenia. Uuu.